Cześć, z tej strony Lauritka i witam Cię już w czwartym odcinku mojego podcastu NA FALI. Cieszę się bardzo, że jesteś tutaj ze mną i cieszę się też, że chcesz dowiedzieć się, co łączy sport z charakterem, jaką rolę pełni w moim życiu, jak również co jemu zawdzięczam i jakie korzyści może przynieść również Tobie, nie tylko pod względem takiego poprawienia kondycji czy formy, ale pod względem mentalnym. Także zapraszam. Sport gości w moim życiu i tak naprawdę towarzyszył mi od dziecka i takie pierwsze kroki postawiłam dzięki moim rodzicom i za to jestem niezgodnie wdzięczna, że właśnie od małego zapisywali mnie na przeróżne zajęcia, <laughs> naprawdę. Chodziłam na taniec, gimnastykę, siatkówkę, koszykówkę, tenisa, no do wyboru, do koloru i były to moje widzimisię, a czasem ich, także się tak wymienialiśmy. Ale jest to schemat, który ja sama chcę powielać w przyszłości w kwestii wychowywania moich dzieci, by tak jak ja miały one po prostu możliwość poznania wielu dyscyplin, spróbowania swoich sił, a przede wszystkim zadecydowaniu, co ich interesuje i co być może zostanie z nimi na dłużej i przerodzi się w pasję czy też hobby. Ale to, co ważne i pragnę tutaj nadmienić, że nie chcę, żebyś pomyślał lub pomyślała, że możesz uprawiać sporty tylko jeśli miałaś z tym styczność od dziecka. Owszem, jest to łatwiejsze, bo masz wpojony taki system od dziecięcych lat, ale nie jest to kompletnie wyznacznik. Zawsze można się tego nauczyć lub wyrobić sobie taki nawyk. Ja też nadal wielu rzeczy się uczę i przede mną jeszcze długa droga, naprawdę, by osiągnąć to, co chcę i być dobra w dyscyplinach, które uprawiam. I to jest totalnie okej. Dla mnie najważniejszy przekaz, jaki tutaj niosę dla ciebie, jest taki, by próbować różnych rzeczy, testować swoje możliwości, testować swoje ciało i dzięki temu zrozumieć, co ci się podoba, a co nie. No ale dobra, przejdźmy teraz do kwestii, dlaczego ten sport jest tak ważny i co jemu zawdzięczam tak naprawdę. I wydaje mi się, że taką najbardziej wpływową rzeczą jest to, że ukształtował on przede wszystkim mój charakter, zwłaszcza gdy miałam z nim styczność od małego. I ze wszystkich sportów, z którymi miałam do czynienia, taką główną dyscypliną, która ze mną została, to było i jest pływanie, stąd moje całe zamiłowanie do wody i tego żywiołu. Jest to sport wytrzymałościowy, ale też indywidualny, mimo że w trakcie zawodów startuje się z innymi na torze. I myślę, że właśnie te wszystkie starcia i rywalizacje wpoiły mi przede wszystkim taką waleczną mentalność, jeżeli mogę to tak nazwać. I tutaj odsyłam Cię do przegenialnej książkowej polecajki, którą Ci oczywiście podlinkuję, Umysł Mistrza Jima Afremow, który między innymi jest psychologiem sportu. I ta książka tak dogłębnie opisuje, co właśnie w świecie sportu odróżnia najlepszych zawodników od całej reszty, I jest nią właśnie ta mentalność. I ja sama też tak personalnie uważam, że jest naprawdę dużo osób, które mają predyspozycje fizyczne do osiągnięcia wielkich sukcesów, nawet na takiej arenie międzynarodowej czy olimpijskiej. Natomiast to właśnie ta psychiczna zdolność radzenia sobie z pewną presją, no, która, nie oszukujmy się, w świecie sportu jest naprawdę dość duża, decyduje o zdobywaniu tych najwyższych miejsc i byciu tak naprawdę niepokonanym. I tutaj też taki cytat mi się przypomniał de facto z książki, którą przed chwilą Ci poleciłam, Umysł Mistrza, i mi się przypomniał w tym momencie. I są to, jeśli się nie mylę, wypowiedziane słowa od legendy koszykówki Kareema Jabbara. Twój umysł jest tym, co sprawia, że wszystko inne działa. I ja tą książkę czytałam już bardzo dawno temu, ale gdzieś tam zakodowałam sobie ten cytat i zapadł mi on w pamięci. No i jest to całkowita prawda. I jakby nie patrzeć, nie działa to tylko i wyłącznie w sporcie, ale jeżeli się tak głębiej nad tym zastanowimy i pójdziemy w to dalej, no to dotyczy to też innych dziedzin życia. I wiadomo, nie każdy aspiruje, żeby być mistrzem świata. Taki też nie jest mój przekaz. Ja nie chcę, żebyś czuł taką presję, że musisz być najlepszy, perfekcyjny, no bo takie coś nie zadziała. Natomiast myślę, że śmiało mogę podpiąć to pod nawet takie codzienne funkcjonowanie i małe sukcesy, ponieważ uważam, że naprawdę każdy, bez wyjątku, jest w stanie wypracować sobie tak silną mentalność i każdy z nas jest w stanie osiągnąć najwyższy poziom w grze zwanej życiem, docierając naprawdę do maksimum swoich możliwości. I teraz jak sobie tak siedzę i rozkminiam, gdzieś tam przypominam sobie te wszystkie piękne chwile, kiedy miałam zarąbistą kondycję, formę i zdobywałam te wszystkie sukcesy za dzieciaczka, to kiedy byłam właśnie tą zawodową pływaczką, trochę zabrakło mi tej pewności, odwagi siebie, a zwłaszcza tej twardej i silnej psychiki. Miałam predyspozycje fizyczne, ale ten istotny szczegół, jak właśnie mocna psycha, wydaje mi się, że dało za wygraną. I jak jesteś w stanie się domyślić, no nie pływam już wyczynowo ani zawodowo, ale to też ze względu na to, że nie wiązałam z tym przyszłości, plus właśnie brakowało mi wcześniej tego wspomnianego mentalu, no, który gdzieś tam mnie zjadł. Natomiast mimo wszystko uważam, że osiągnęłam to, co chciałam. Wystartowałam w Mistrzostwach Europy, czy zdobywałam podium na Mistrzostwach Polski. Natomiast wydaje mi się, że byłam jeszcze za młoda i za słaba psychicznie po prostu, by pociągnąć to dalej. I pamiętam, że miałam już tak serdecznie dość, był już taki moment, że miałam dość tego samego basenu, jeżdżenia na zawody co weekend, gdzie to też kolidowało z nauką i szkołą, do której normalnie chodziłam, jak każdy uczeń. Musiałam normalnie zrobić zadanie domowe, nauczyć się na sprawdzian, a po prostu te drogi gdzieś tam się nie krzyżowały.
Przez to też byłam tym umęczona. No i też gdzieś tam taka monotonia tych samych ludzi sprawiła, że przestało być to dla mnie taką pasją i przestałam czerpać z tego fun. No i zrobiłam sobie wtedy przerwę na 2 lata, żeby skupić się bardziej na edukacji. No i tutaj się pojawia pytanie, czy żałuję. Czasami myśli powracają do kondycji, jaką wtedy miałam. <laughs> Natomiast teraz również pływam. Reprezentuję uczelnię i de facto jestem również trenerem pływania, ale robię to z przyjemnością, bo do niczego nie jestem już zmuszana i nie mam takiej presji, że muszę być najlepsza. Robię to po prostu dla własnego zdrowia, szczęścia, radochy, tak czysto rekreacyjnie. A jak nadal mogę jeździć na zawody i być dobrą, no to czemu nie? Plus uczucie, kiedy mogę dzielić się wiedzą, przekazać taką cząstkę siebie tak naprawdę, taki sentyment i dzielić się radami i wskazówkami z dzieciakami, których uczę, no to jest to coś niesamowitego, bo widzę w tym po prostu siebie, jak byłam dzieciaczkiem, więc bardzo się cieszę, że mam po prostu taką szansę, by razem z nimi przechodzić przez tą drogę, którą ja kiedyś pokonywałam tak naprawdę. Dlatego mimo, że nie jestem już wyczynową zawodniczką, to i tak uważam, że na przestrzeni lat moja psychika wskakiwała na coraz wyższe poziomy i musiała być silniejsza niż no niestety uczucia z tym związane. I ja do teraz bardzo podziwiam moich znajomych, których z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, z tamtego okresu, którzy dalej kontynuują swoją przygodę z pływaniem i są naprawdę zajebiści w tym, co robią. I aż miło jest po prostu popatrzeć i to wszystko śledzić. Natomiast widać, że jest to po prostu ich konik, a psycha jest na bardzo wysokim poziomie. No a to wymagało dużej ilości włożonej pracy, także no, chapeau bas. I taką moją największą inspiracją obecnie, jak sobie pomyślę, jest chyba Iga Świątek. I mimo, że gra w tenisa, no to nie wyklucza to tego, że jest po prostu niesamowita w tym, co robi. I fakt, że jesteśmy w tym samym wieku, dodatkowo pokazuje mi, że naprawdę da się osiągnąć taki poziom. I jestem niesamowicie wdzięczna, że istnieją po prostu takie osoby i pokazują, że się da. No i też to wpływa na mindset, bo jak obiera się za wzór taką osobę, to naprawdę łatwiej jest przetłumaczyć sobie, że jakieś bariery czy przeciwności istnieją tylko i wyłącznie w głowie, ponieważ jeśli wygrywasz w głowie, to wygrywasz w życiu i tyczy się to każdej dziedziny, nie tylko związanej ze sportem. No ale dobra, dlaczego ten sport jest jeszcze dla mnie tak cenny i ważny? Bo sprawia, że zapominam o problemach życia codziennego, ponieważ poprawia moje samopoczucie, humor, energię, ale wpływa też na moją samoocenę. A dlaczego? Bo daje poczucie takiej satysfakcji. I coś, co cenię sobie również bardzo w sporcie, to kluczowa umiejętność wygrywania i przegrywania. Tak wzięcie na klatę tej porażki i Z perspektywy czasu, pod względem jakichś doświadczeń, których miałam z ludźmi, no to muszę przyznać, że niektórym jeszcze tej umiejętności no niestety brakuje, bo wiadomo, czasami ciężko pogodzić się z tym, że wkładało się w coś ogrom serducha i pracy, a nie wyszło tak, jak było to zaplanowane, ale uczy to kwestii właśnie niepoddawania się. I tutaj w sumie mogę przytoczyć idealny przykład mnie, ponieważ bardzo często mimo wielkiego zaangażowania i takiego samozaparcia na zawodach byłam na pechowym 4. miejscu i to się naprawdę bardzo długi czas utrzymywało, ale w końcu przyszły te czasy, kiedy zaczęłam wskakiwać na wyższe pułapy i to uczucie takiego spełnienia i poczucia, że mogłam już dawno się poddać i tym po prostu rzucić, a tego nie zrobiłam, wynagrodziło mi te wszystkie porażki. I tutaj w sumie nasunęły mi się kolejne wartościowe słowa od bardzo inspirującego człowieka. Mogłabym go nawet nazwać takim mentorem. A mowa tutaj o panu Jacku Walkiewiczu, który w jednym ze swoich wystąpień pod nazwą Pełna moc możliwości, jeśli dobrze pamiętam, w TED Talks, oczywiście też Ci podlinkuję, które jest dostępne na YouTubie, tak genialnie ujął w słowa przekaz takiej wiary w siebie i swoje możliwości, mówiąc: dam radę, a jak nie dam, dam. A jak się przewrócę, to się podniosę. A jak się nie podniosę, to sobie poleżę. A potem? A potem wstanę i pójdę dalej. I to są również słowa i cytat, który pamiętam do dziś i żyję nim z dnia na dzień. I myślę, że idealnie też oddaje ten cały przekaz, że o wiele bardziej liczą się te małe kroki i cały proces dotarcia do celu, niż samo jego zdobycie. I tego też mnie właśnie ten sport nauczył. I tutaj już nie skupiając się tak konkretnie na pływaniu, mówię o każdej dziedzinie sportu, z którą gdzieś tam miałam do czynienia i która ze mną została, że przekazała ona mi taką wiarę w siebie i swoje możliwości, że ja naprawdę potrafię być silniejsza i lepsza, niż jestem sobie to w stanie wyobrazić. Ponadto takie uczucie, że z treningu na trening bardziej się rozwijam, że dbam o swoje ciało, czyli tak naprawdę o miejsce, w którym żyję, o które powinnam dbać i zachodzą w nim wszystkie takie procesy potrzebne mi do życia. I w ogóle fun fact, zobaczyłam dzisiaj TikToka, w którym owca z warszawskiego koksu, taki szczęśliwy, happy w trakcie treningu powiedział, że jakie to jest zajebiste uczucie, że jesteś lepszy, że jesteś sprawny, że to jest najpiękniejsze uczucie, którego kasa ci nie da. I aż sobie nagrałam do tego film, bo bardzo mnie to po prostu urzekło.
Że jestem w takim ciągłym ruchu, co przenosi się na moje samopoczucie, a to z kolei przenosi się na relacje międzyludzkie, czy pracę i tak dalej. I to wszystko jest ze sobą tak połączone i te wszystkie filary działają poprawnie tylko jeśli dbasz o siebie i swoją głowę przede wszystkim. No i taką ostatnią rzeczą, jaką pokazał mi sport, jest to, że jedynym moim przeciwnikiem jestem ja sama. Jestem ja kontra ja, ty kontra ty, nikt inny. I jeśli będziesz w stanie pokonać swoje lęki, rozwiązać swoje problemy, przejść przez dosłownie najgorsze gówno, które na końcu cię umocni, to nic ani nikt nie jest w stanie cię zniszczyć, bo największym wrogiem są tak naprawdę twoje myśli, to, co w tobie głęboko siedzi. Dlatego tak ważna jest analiza i niesamowicie zwracam na nią uwagę i praca nad tymi wszystkimi rzeczami. A kiedy uda ci się już stawić temu czoło, to nie dość, że poczujesz taką ulgę i możesz mi zaufać, jest to niesamowicie przyjemne uczucie, to naprawdę nikt nie będzie w stanie ci podskoczyć, bo będziesz też znał albo znała swoją wartość. A jak już jesteśmy w kwestii tematyki poczucia własnej wartości, to uważam, że jedno z najpiękniejszych uczuć jest wtedy, kiedy wiesz, kim jesteś, wiesz, przez co przeszedłeś lub przeszłaś, wiesz, ile pracy w to włożyłeś i nie dajesz sobą po prostu pomiatać, ani nie nabierasz się już na tanie chwyty. I tego właśnie ci życzę. Życzę ci, abyś odkryła moc, jaką daje sport. Nie musisz od razu być najlepszy w swojej dziedzinie. Nie o to chodzi. Chodzi o to, byś metodą prób i błędów znalazł coś, co sprawia ci przyjemność i radość. Dla kogoś to będzie pływanie, dla kogoś tenis i siłownia, a jeszcze dla kogoś innego, nie wiem, taniec czy bieganie. Ale nie dowiesz się, co jest dla ciebie, jeśli nie spróbujesz i nie dasz temu szansy. A uwierz mi, warto wychodzić ze strefy swojego komfortu i próbować czegoś innego. Nie pożałujesz, a może dzięki temu odkryjesz bardziej swoje ja? To pytanie już zostawiam Tobie i dziękuję Ci bardzo za odsłuchanie mojego dzisiejszego odcinka. Trzymaj się, do zobaczenia. Pa, pa.